Dziękuję bardzo za zaproszenie. Dzień dobry Państwu. Tak jak pan dr Cichocki powiedział, generalnie podstawą leczenia, które ma dać możliwość wyleczenia, jest leczenie chirurgiczne. Rola chemioterapeuty skupia się przede wszystkim w obrębie leczenia systemowego. Jak Państwo dobrze wiecie, to leczenie systemowe w zdecydowanej większości przypadków jest leczeniem o założeniu paliatywnym, czyli leczeniem, które ma zapewnić komfort życia pacjentom i umożliwić maksymalne wydłużenie tego przeżycia. Rak trzustki. U 50% chorych w momencie rozpoznania stwierdza się już uogólniony proces nowotworowy, czyli to już de facto jest to proces, którego na pewno nie jesteśmy w stanie leczyć chirurgicznie, nie jesteśmy w stanie pacjenta wyleczyć. U chorych otrzymujących leczenie systemowe, u takich, u których nie ma możliwości przeprowadzenia resekcji, mówimy o tym średnim okresie przeżycia około 6 miesięcy. U chorych w ogóle nieleczonych mówimy o 2-3 miesiącach. Oczywiście to się zmienia, to są dane już trochę historyczne w perspektywie pojawiania się nowych leków, o których dalej będę mówił, nowych strategii leczenia, trochę innego podejścia, to się wydłuża, natomiast to są naprawdę bardzo ograniczone przedziały czasowe w porównaniu do szeregu innych nowotworów w obrębie układu pokarmowego, z którymi mamy do czynienia. U ponad 1/3 chorych stwierdza się miejscowo zaawansowany proces nowotworowy, to są chorzy wyjściowo nieresekcyjni, mimo że wydaje się, że oni mają małe ognisko, że nie ma przerzutów odległych, to i tak w momencie, gdy dochodzi do podjęcia decyzji o możliwości resekcji, okazuje się, że tych chorych nie można operować. U 15% chorych choroba jest potencjalnie resekcyjna, ale 80% z tych chorych, u których decydują się chirurdzy przeprowadzać zabieg, nawrót lub uogólnienie jest w ciągu 2 lat. Przez wiele lat nic się nie działo. Tak naprawdę dopiero pod koniec lat 90. pojawił się pierwszy aktywny lek, który okazał się dawać jakiś efekt kliniczny u chorych z zaawansowanym przerzutowym rakiem trzustki. To była gemcytabina. Przed 97 rokiem żadne inne badanie żadnym innym lekiem chemioterapeutycznym nie pokazało, żeby ten lek wydłużał przeżycie, czy w jakikolwiek sposób poprawiał jakość życia chorych. To jest to, co się pojawiło w 97 roku, to ta różnica między tymi lekami, które były wtedy badane, to jest ten przedział tutaj. Jak widzą Państwo, przeżycie 12-miesięczne na poziomie poniżej 10% chorych otrzymujących gemcytabinę, poniżej 5% chorych otrzymujących 5-fluorouracyl. A no tutaj różnice w medianach, czyli w połowie chorych leczonych było widać około dwumiesięczne różnice. W odniesieniu do czasu też przeżycia całkowitego, no te różnice nie były porażające. My w onkologii byśmy chcieli, żeby ta krzywa gdzieś tutaj przebiegała. Im wyżej, tym lepiej, żeby 100% chorych czy 90% chorych żyło przez wiele miesięcy. To jak Państwo widzicie, wszystko spada do poziomu poniżej 10%.
Badanie rejestracyjne gemcytabiny pokazało wtedy, że korzyść kliniczną, czyli to, że u chorych zatrzymuje się postęp choroby albo nawet dochodzi do zmniejszenia się wielkości zmian nowotworowych. W przypadku klasycznego 5-fluorouracylu to było 5% chorych, w przypadku gemcytabiny prawie 25% chorych. Przeżycia jednoroczne 2% przy zastosowaniu fluorouracylu, gemcytabiny 18%. Czyli jeden rok przeżywa co piąty chory, ale w porównaniu do tej wartości wyjściowych to i tak był ogromny sukces. Natomiast jeżeli my patrzymy na te 18% chorych, odnosimy to do tego, co w wielu nowotworach rozsianych udaje nam się osiągnąć, czy w raku jelita grubego, czy w raku piersi, no to są dramatycznie niskie parametry. A także różnica w medianach, chorzy żyli, przyjmując średnio o 1,3 miesiąca dłużej. W tamtym okresie ogromny sukces. Oczywiście lata 2000 pojawiają się pierwsze leki ukierunkowane molekularnie, terapie celowane. Udaje się uzyskać wyraźne efekty lecznicze w przypadku m.in. przewlekłych białaczek szpikowych, w przypadku raka piersi, wprowadzenie herceptyny, w przypadku raka jelita grubego, bevacizumab, wprowadzenie leków ukierunkowanych przeciwko receptorowi EGFR. No również wydawało się, że w raku trzustki takie postępowanie, bo rola tego receptora EGFR ma znaczenie w przypadku wielu nowotworów układu pokarmowego, no zdecydowano się ocenić efektywność tego leczenia, porównywano klasyczną gemcytabinę z dodatkiem terapii celowanej. Erlotynib jest bardzo efektywnym lekiem stosowanym u chorych na jeden z podtypów raka płuca. No tutaj spróbowano to ocenić u chorych na gruczolaka raka trzustki. No proszę Państwa, to są, jakie są różnice, bo tu mówimy o różnicach w medianach przeżyć na poziomie kilkunastu dni. No a koszt leczenia wzrastał ponad dziesięciokrotnie. Toksyczność tego leczenia, które umożliwiało średnio 12, kilkunaściedniowe dłuższe przeżycie, była też tak toksyczność zdecydowanie większa. Także okazało się, że żadna terapia celowana, która do tej pory była testowana w przypadku raka trzustki, która były skuteczne w szeregu innych nowotworów, w przypadku raka trzustki okazała się być, żadna z tych terapii testowanych nie okazała się być skuteczna. To, co postanowiono sprawdzić, to to, czy można zwiększyć efektywność chemioterapii, zwiększyć efektywność leczenia systemowego, gdy zamiast gemcytabiny, no to jest jeden lek stosowany w monoterapii, zastosuje się całą grupę innych leków aktywnych w przypadku nowotworów układu pokarmowego, czyli fluorouracyl, irinotekan i oksaliplatynę, leki bardzo skuteczne w przypadku raka jelita grubego, aktywne w przypadku raka żołądka. Też spróbowano tutaj to ocenić.
Trójlekowy schemat. No jak Państwo wiecie, trzy leki zastosowane jednocześnie to jest zdecydowanie większa toksyczność. To im mniej leków się stosuje jednocześnie, ta toksyczność wzrasta, ale okazało się, że zastosowanie schematu trójlekowego w porównaniu do gemcytabiny, czyli tego standardu, który wtedy miał miejsce, no pozwoliło rzeczywiście uzyskać wyraźne odpowiedzi na leczenie, czyli odsetek chorych, u których doszło do wyraźnego zmniejszenia się rozmiarów zmian nowotworowych, wzrósł z 9% do ponad 31%. A progresja choroby w trakcie leczenia w przypadku gemcytabiny obserwowana była u co trzeciego chorego. W przypadku stosowania tego schematu trójlekowego no zdecydowanie mniej, bo tylko u 15% chorych nie obserwowano w ogóle reakcji na leczenie. No i widać tutaj, że te analizy tych krzywych, no te krzywe też się rozchodzą wyraźnie. Przeżycia jednoroczne przy samej gemcytabinie historycznie mieliśmy 18%, w tym badaniu 20%, czyli po 14 latach niewiele się zmieniło, ale już zastosowanie schematu trójlekowego połowa chorych przeżywa jeden rok. Przeżycia dwuletnie 4% przy gemcytabinie, a 9% przy zastosowaniu schematu trójlekowego. Mediana przeżycia całkowitego wreszcie wzrosła. Z około 7, połowa chorych przeżywała około 7 miesięcy, tutaj połowa chorych przeżywa ponad 11 miesięcy. To są wyraźne różnice, to są wyraźne różnice wskazujące na wyższość schematu trójlekowego nad gemcytabiną monoterapią. A kolejny nowy lek i kolejna nowa strategia leczenia systemowego w raku trzustki to zastosowanie takiego leku, nazywa się nab-paclitaxel. Paclitaxel to jest lek, który jest stosowany od ponad 20 lat, to jest jeden z przedstawicieli taksanów. No tutaj postanowiono go ustabilizować albuminą, czyli połączono go z białkiem. Ten lek wtedy dłużej utrzymuje się w krążeniu, łatwiej wchodzi do komórek, nie jest toksyczny, bo taka stabilizacja go nie trzeba stosować toksycznego rozpuszczalnika. No i ten lek uzyskuje zdecydowanie większe stężenie w komórkach nowotworowych. No i postanowiono skojarzyć gemcytabinę, czyli ten do tej pory standard, z nab-paclitaxelem, porównać z gemcytabiną u chorych z przerzutowym rakiem trzustki. No okazało się, że również takie skojarzenie zwiększa skuteczność, jest bardziej skuteczne niż samodzielnie gemcytabina. A tutaj mamy trochę mniejsze odsetki odpowiedzi niż przy schemacie trójlekowym. Mamy 23% chorych odpowiadających, czyli chorych, u których zmniejsza się zaawansowanie choroby nowotworowej w porównaniu do 7% chorych otrzymujących klasycznie gemcytabinę. Te krzywe również się rozchodzą, to oczywiście przeżycia jednoroczne, tam mieliśmy prawie 50%, tutaj mamy 35% w porównaniu do 22% chorych otrzymujących gemcytabinę. Przeżycia dwuletnie podobne jak w Folfirinoxie 9 do 4%, Mediana przeżyć już nie jest 11 miesięcy, a 8,5, ale nadal jest to wyraźna różnica w porównaniu do niecałych 7 miesięcy chorych, którzy otrzymują samodzielnie gemcytabinę. Oczywiście moglibyśmy powiedzieć, że w takim wypadku mamy dwie strategie, ale ta strategia trójlekowa wydaje się być strategią efektywniejszą. Rzeczywiście jak spojrzymy, no 11 miesięcy to 8,5 miesiąca, tutaj przeżycie jednoroczne prawie 50%, tutaj ponad 1/3 chorych przeżywa jeden rok. Częściej dochodzi do wyraźnego zmniejszania się wielkości ognisk nowotworowych, częściej do zatrzymania postępu choroby, rzadziej do progresji. No, czyli teoretycznie to ten schemat powinien być stosowany w naszej praktyce klinicznej, ale okazuje się, że to wcale nie jest takie proste, bowiem to jest schemat zdecydowanie bardziej toksyczny niż ten schemat. Jak spojrzymy na chorych, którzy brali udział w badaniach klinicznych nad oboma tymi strategiami, to widzimy, że ci chorzy, którzy byli kwalifikowani do badania z bardzo toksycznym schematem leczenia, to byli chorzy w zdecydowanie lepszym stanie ogólnym. Tutaj w przypadku badania z nab-paklitakselem tylko 16% chorych było w bardzo dobrym stanie ogólnym, czyli chorzy praktycznie z bardzo zredukowanymi objawami, sprawni, normalnie funkcjonujący. W przypadku badania z folfirinoxem prawie 40% chorych było w bardzo dobrym stanie ogólnym. W średnim stanie ogólnym, czyli chorzy z wyraźnymi objawami, osłabieni, a w badaniu z folfirinoxem nigdy nie zakwalifikowano ani jednego takiego chorego. W badaniu z nab-paklitakselem prawie 10% populacji badanej była w średnim stanie ogólnym. Czyli to nam pokazuje, że te wyniki rzeczywiście przy zastosowaniu schematu FOLFIRINOX były wyraźnie lepsze, ale w populacji chorych zdecydowanie w lepszym stanie sprawności. Gdy spojrzymy też na to badanie, widzimy, że objawy związane z chorobą, czyli objawy związane z leczeniem były częstsze w populacji chorych otrzymujących teoretycznie słabszą chemioterapię. No to świadczy, że rzeczywiście to była trochę słabsza populacja chorych pod tym względem, że ci chorzy gorzej tolerowali leczenie, które mimo wszystko było mniej toksyczne niż schemat FOLFIRINOX. Także jeżeli spojrzymy na te badania, to wiemy, że jeżeli decydujemy się stosować bardzo agresywny schemat chemioterapii, czyli schemat trójlekowy, musimy mieć chorych w bardzo dobrym stanie sprawności. To niestety jest mniejszość naszych chorych, ale to są często chorzy młodsi, chorzy, u których ta choroba nie daje jeszcze nasilonych objawów, i to są chorzy, u których decydujemy się wchodzić z tak agresywnym postępowaniem. I to jest właśnie ci młodsi chorzy w lepszym stanie sprawności, to są chorzy, u których można zastosować tak agresywny schemat też w warunkach przedoperacyjnych, bo wiemy, że możemy podać im 6-8 kursów tej chemioterapii Oni to przetrwają, ale zakładając, że u ponad 1/3 chorych dochodzi do wyraźnego zmniejszenia się rozmiarów guza, być może to jest populacja chorych, u których można wtedy pomyśleć o wejściu z zabiegiem operacyjnym i o próbie resekcji. Takie próby są w ośrodkach między innymi amerykańskich prowadzone właśnie nad leczeniem przedoperacyjnym z zastosowaniem folfirinoxu, czyli zastosowaniem ciężkiego, agresywnego, trójlekowego schematu chemioterapii, ale są dane, że rzeczywiście taki agresywny schemat chemioterapii u niektórych chorych, u których pierwotnie w ogóle nie można było myśleć o operacji, u tych chorych pozwala na ich zoperowanie, no, dając potencjalnie szansę na całkowite wyleczenie. W przypadku stosowania nab-paklitakselu wiemy, że to jest, czyli tej schemy chemioterapii dwulekowej z tym nowym paklitakselem, wiemy, że to jest leczenie skuteczne też u chorych w gorszym stanie sprawności, a u chorych przede wszystkim z przerzutowym rakiem trzustki nie wykazano aktywności tego leku u chorych, u których nie ma przerzutów raka trzustki, i u chorych, u których są przerzuty do wątroby, jest wyraźnie zaznaczona korzyść zastosowania tego leku. No i u chorych, u których ten proces jest nowotworowy zaawansowany. Oczywiście mówimy tutaj o skuteczności leczenia pierwszej linii, ale no wiadomo, że w przypadku raka trzustki, jak i w przypadku większości innych nowotworów zaawansowanych, nawet jak stosujemy bardzo aktywne i agresywne leczenie w pierwszej linii, po pewnym czasie ta choroba nawróci. No i kwestia tego, że jeżeli mamy chorobę przewlekłą, musimy ją leczyć długotrwale, to musimy mieć optymalnie jak najwięcej możliwości sekwencyjnego stosowania po sobie kolejnych schematów chemioterapii, żeby w momencie, gdy choroba nawraca lub dojdzie do progresji, my podajemy kolejny schemat chemioterapii i uzyskujemy kontrolę na jakiś czas nad tą chorobą. Przez wiele lat nie było żadnego optymalnego leczenia drugiej linii. My stosowaliśmy gemcytabinę w pierwszej linii, a potem właściwie nie było żadnych danych, które by sugerowały, że cokolwiek innego na kolejnym etapie będzie skuteczne. Tu mamy wyniki badania ONCO 03, badanie, które było pierwotnie opublikowane, wyniki w 2008 roku, to zostało w ostatnim czasie aktualizowane. Zastosowanie fluorouracylu z oksaliplatyną w porównaniu do tego, co kiedyś stosowaliśmy jako standard fluorouracyl. To było badanie, gdzie byli chorzy w większości w dobrym stanie ogólnym, czyli chorzy, u których po pierwszej linii leczenia nawrót choroby czy progresja choroby nie powoduje jeszcze bardzo istotnego ich osłabienia. No i okazało się, że stosowanie chemioterapii podnosi czy zwiększa czas przeżycia całkowitego, zwiększa tą medianę z 3 do prawie 6 miesięcy. No i to badanie wskazywało, że przede wszystkim u chorych, u których pierwotnie nie działała gemcytabina, jest największa korzyść ze stosowania tego leczenia, ale widzą Państwo te krzywe, no to są krzywe, które Nie porażają. To jest w odniesieniu do czasu wolnego od progresji choroby, a tutaj czasu przeżycia całkowitego. Tutaj nadal widzimy, że te krzywe dążą do zera. Tutaj mamy 20% chorych żyjących, tu będzie 10, tu będzie kilka, 2-3% chorych przeżywających dłuższy czas niż ten rok. Pojawiły się też na ostatniej konferencji w Barcelonie doniesienia, że mamy następny lek, liposomalny irinotekan, czyli klasyczny lek stosowany w przypadku raka jelita grubego lub w przypadku raka żołądka. Lek, który jest zapakowany w takie osłonki, które zwiększają jego penetrację do komórek nowotworowych. Okazało się, że też w drugiej linii, gdy dołożono do klasycznego fluorouracylu ten liposomalny irinotekan, mediana przeżycia wzrastała o ponad 2 miesiące i to była też wyraźna korzyść u chorych na raka trzustki, u których doszło do niepowodzenia chemioterapii opartej o gemcytabinę stosowanej w pierwszej linii. Także w drugiej linii chemioterapii mamy w tej chwili standardowe postępowanie i to jest 5-fluorouracyl skojarzony z oksaliplatyną. Pojawia się nowa opcja na horyzoncie, to jest liposomalny irinotekan. Jeszcze trochę potrwa, zanim będziemy mieli ostateczną publikację, no a potem oczywiście długo potrwa, zanim Agencja Oceny Technologii Medycznych to oceni i pojawi się w ogóle opcja refundacji tego leku. Natomiast oczywiście to wszystko nas nie satysfakcjonuje. To nie są super rewelacyjne wyniki, które dramatycznie poprawiają rokowanie chorych na raka trzustki. To jest bardzo umiarkowany postęp. Jest postęp we właściwym, idziemy we właściwym kierunku, ale te efekty są naprawdę bardzo mizerne i życzylibyśmy sobie tak ogromnego sukcesu, jak między innymi to, co obserwujemy w tej chwili w leczeniu chorych na czerniaka, gdy jeszcze 5 lat temu mówiliśmy o przeżyciach wieloletnich u chorych na zaawansowanego rozsianego czerniaka na poziomie 4-5%. W tej chwili mamy nadzieję, że będziemy mogli już w perspektywie kilku najbliższych lat mówić o 50% chorych na czerniaka przeżywających 3 lata i dłużej. Także podsumowując, od lat 90. gemcytabina była podstawowym lekiem. Badania nad lekami ukierunkowanymi molekularnie do tego momentu żadnego postępu, żadnej poprawy rokowania chorych. Folfirinox w 2011 roku, znamienna poprawa rokowania, jest agresywny schemat chemioterapii dla chorych w bardzo dobrym i dobrym stanie sprawności. Nab-paclitaxel z gemcytabiną, też poprawa rokowania chorych, to jest schemat dla chorych z przerzutowym rakiem trzustki w gorszym stanie ogólnym, przede wszystkim dla starszych chorych. Także w przypadku nab-paclitaxelu jest lekiem zarejestrowanym, nierefundowanym w Polsce. W przypadku irinotekanu mamy problemy ze stosowaniem jednego z tych leków, mimo że to są leki, które pojawiły się prawie 20 lat temu. Irinotekan nie jest zarejestrowany, jego wskazania rejestracyjne nie obejmują raka trzustki. No i mimo że jest to tani lek, to jest formalnie niedostępny. Narodowy Fundusz Zdrowia może zwracać się do szpitali z prośbą o czy O zwrot pieniędzy za stosowanie irinotekanu chorych na raka trzustki. Także mimo że to jest naprawdę tani schemat, nawet to czasami trudno nam zastosować. Dziękuję bardzo za uwagę.